Witam serdecznie na skałach w Northwestern University. Taki wrzutka o Jermellu Charlo, a nie o Jermallu Charlo. No bo to, że miała być walka cały czas, w każdym razie my tak wszyscy słyszeliśmy z Jermallem Charlo, gdzie to jeszcze jakiś tam sens, jeśli chodzi o kategorię wagowe, miało, bo w tej kategorii wagowej, w której walczy obecnie Canelo Alvarez, czyli 168, to nikt o Jermellu Charlo, który normalnie walczy 154, nikt zupełnie nie myślał. Oczywiście, że jest prawdą, że Jermell Charlo, że Canelo Alvarez kiedyś walczył w tej kategorii, ale to było dawno i nieprawda. Zaskoczenie olbrzymie, natomiast dla mnie najbardziej jedna z najśmieszniejszych wytłumaczeń, jakie można sobie wyobrazić, bo informacja podana dzisiaj, nagrywam to w piątek po południu, była taka, że wszystko było już dogrywane od początku, natomiast ekipa Jermalla Charlo, czyli tego, który miał walczyć z Sulęckim, czeka z wagi średniej i może troszkę wyżej obecnie, poinformowała go, że niestety ze względów rodzinnych, wiemy o co chodzi, tam jest sprawa rozwodowa, która trwa już ponad półtora roku, nie będzie mógł walczyć, natomiast zastąpi go brat. Słuchajcie, szanse na to, że to tak wyglądało, są zero. Wiecie z jakiego powodu? Dlatego, że nie robi się walk, w które trzeba włożyć kilkadziesiąt milionów dolarów dla każdego z nich i nie zmienia się rywala w ostatniej chwili, albo nie wie się o tym, że Jermall Charlo nie trenuje, ma pewnie spokojnie w kruzerze mógłby chodzić, a więc szanse, że zawalczy z Canelo Alvarezem, są żadne, chociaż z drugiej strony Canelo chciał walczyć z gościem z wagi junior ciężkiej, ale to zupełnie na marginesie. Więc szansa na to, że PBC, idąc na taki wielki kontrakt, jakim jest walka Canelo Alvareza na ich stacji, na Showtime, nie wiedziała, co jest grane, jest niemożliwe, ponieważ my na tym vlogu przez ostatnie półtora roku mówiliśmy o tym, łącznie z wypowiedziami trenera Ronnie Shieldsa, że po prostu się nie nadaje do walki, więc niemożliwe. Wszyscy od początku wiedzieli, że to jest Jermell Charlo. Dobrze czy źle? Ja zawsze broniłem Canelo Alvareza, ale tutaj dla mnie to nie ma większego sensu, sorry. Ja wiem, że to się super sprzeda, czyli Undisputed kontra Undisputed, czyli mistrz świata, który ma ileś tam pasów, 3 czy 4 pasy zawieszone na klacie czy na biodrach, kontra mistrz, który te wszystkie pasy ma, jak Canelo Alvarez w kategorii 168 funtów. Ale tutaj jest ten pies pogrzebany. Ze wszystkich informacji, które mamy dzisiaj, walka ma się odbyć nie jak zwykle w środku września, tylko tym razem nie będzie walki w środku września z podstawowego powodu, że jest UFC, które zagwarantowała sobie ten termin wrześniowy.
Nawiasem mówiąc, to będzie pierwszy raz od 3 lat, kiedy nie będę na walce Canelo Alvareza, bo akurat ja inne rzeczy zaplanowałem. Ale to zupełnie nie o to chodzi. Natomiast walka ma się odbyć 30 września. Jermell Charlo 154 to jest maksymalna kategoria wagowa, o jakiej on kiedykolwiek mówił, że będzie walczył. Teraz z informacji, które mamy, 168, czyli waga super średnia. 168, czyli spokojnie Canelo Alvarez będzie miał tak 172, 173. W takich przedziałach wagowych Jermell Charlo nie walczył kompletnie nigdy. Nigdy. Zupełnie nigdy. Oczywiście prosta sprawa jest, pieniądze zagrały. Natomiast mnie ciekawi teraz, ale to jest jedno z tych retorycznych pytań, na które doskonale znam odpowiedź, podobnie jak wy. I co zrobi z tym faktem WBC, które przecież i w ogóle wszystkie organizacje, które nakazały walkę Jermellowi Charlo z Timem Tszyu. No bo przecież nie walczył z Timem Tszyu, ponieważ miał kontuzję, nie wiadomo było, czy zdecyduje się na jakąś walkę przejściową, czy nie, czy będzie walczył od razu, a teraz się okazuje, że cudowne ozdrowienie. Jakby mi ktoś miał zapłacić 3 razy tyle, co zarobiłem kiedykolwiek w życiu, to też bym się na to zgodził. Myślę o Jermellu Charlo. I nagle zamiast Tima Tszyu, który został na przysłowiowym lodzie, jest niejaki Canelo Alvarez 30 września w Las Vegas. Nikt się tego nie spodziewał. Nikt się zupełnie tego nie spodziewał inaczej. To, że Showtime, Steven Espinoza i wszyscy ludzie związani z tą walką doskonale wiedzieli, że to jest Jermell Charlo, tak jak powiedziałem na początku, nie mam żadnych, absolutnie żadnych wątpliwości. Chyba nie o to chodziło, no bo słuchajcie, wiecie jak to jest. No jeżeli przez cały czas mówisz, że chcesz rewanż z Bivolem, to jest dla mnie ważne, Bivolem w jego kategorii wagowej 175 funtów, czyli w wadze półciężkiej, to jest dla mnie najważniejsze, muszę pomścić porażkę. A później przeskakujesz na człowieka, który walczy w kategorii 154, czyli poniżej limitu, który miałeś, nie wiem, 154 ile lat temu, 10 lat temu Canelo walczył, prawdopodobnie nagrywam to, tak powiem, na żywca, nie sprawdzając dokładnie, no to co to oznacza? Badou Jack miał walczyć się z Canelo Alvarezem na ustalonej kategorii wagowej, on by się nawet prawie na to zgodził, ale na końcu się nie zgodził, więc Canelo Alvarez przeskoczył od gościa z Cruiser do gościa z wagi poniżej średniej. Czy wygląda to na jakiś solidny plan z waszej strony? Niekoniecznie. To, że się rozstał z Eddie Hearnem, to było zrozumiałe. Eddie Hearn powiedział, nie mam nikogo, kogo mogę mu w tej chwili zaoferować. Bivol się wycofał, szkoda. Natomiast ten skok, czy to jest skok na kasę?
Canelo raczej nie skacze na kasę. Oczywiście, że ile zarabia, jest dla niego potwornie ważne, natomiast to nie jest rzecz najważniejsza. Natomiast no nie będzie to dobrze przyjęte. Ja wiem, że to jest tak, jak mówimy, undisputed kontra undisputed. To się reklamowo zupełnie, zupełnie, zupełnie dobrze sprzeda, powiem więcej. To się sprzeda rewelacyjnie. Natomiast z punktu widzenia sportowego, oj, sporo znaków zapytania, w którą stronę idzie kariera Canelo Alvareza. Pozdrawiam Was serdecznie na gorąco ode mnie tutaj z jeziorka przy Northwestern. Trzymaneczko i na razie.